Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czwartym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Candy Crush Saga Słodkie Królestwo, odkryjemy cukierki i w ogóle. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi tu ponad 59 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 10 tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. To moje zdjęcie zapisałem tutaj w tej grze, jako że na fejsie tam zapisałem stan rzeczy, to tutaj to zdjęcie jest zapisane w tej grze. Dzisiaj tylko dwa poziomy przejdę tak na szybko i to będzie tyle. Dzisiaj tylko dwa poziomy muszę tutaj przejść i tyle. Proszę bardzo. To lecimy z tym koksem. Musimy dinozaurki umieścić gdzieś tam na dole. Proszę bardzo. Teraz to leci tutaj. 20 dinozaurków. To jest cel naszej misji. Proszę bardzo. Jest git. To tutaj leci. Dobrze, dobrze. Rozwijają się, rozwijają. I to aż 3 w dodatku. Jeszcze 11 ruchów. Ale już czuję, że będzie git. 6 dinozaurków, proszę bardzo. No i koniec! Wygrałem! Zobaczcie, jak szybko mi poszło. Wybuch słodkich cukierków sprawia radość na mojej twarzy. Coś niesamowitego. Poziom ukończony. Słodkie zwycięstwo. Poziom 27. Kwalifikacje. Zbieraj pomarańczowe cukierki. W finale można wygrać 100 sztabek złota. Graj. Nie, dzięki. Tylko ten 28 poziom se zaliczę i to już będzie na dziś i tyle. Dobra. Lecimy z tym koksem. Trzeba odblokować 80 szklanych cukierków, to znaczy szkiełek, a tutaj 62. No właśnie, co to jest? Coś podobne do waty cukrowej. 46 wat cukrowych lub coś takiego.
Jest git. Ale jeszcze tego słodkiego cukierka nie ma, tego wybuchającego. Ale może zaraz będzie, jak będzie tutaj 5 tych słodkich cukierków i w ogóle. Dobra, to poleci se tak. Ja wezmę to tutaj. Proszę bardzo. Jeszcze 16 ruchów. To jeszcze trochę mi zostało. Rozbijamy, rozbijamy bank. Rozbijamy bank cukierków. No tego cukierka akurat tutaj nie ma.
Sweet.
Tak, o to chodzi. Te słodkie watki też trzeba rozwalić. Tak, te słodkie cukierki dają mi przewagę. Jeszcze tylko jeden ruch. 10 sztabek. Nie, nie mogę odkryć 10 sztabek, poddaj się. To tutaj ten poziom niezaliczony. Przykro mi. Jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. Tylko 4 sztabki mam niestety. Niestety nie mogę grać dalej na tego słodkiego cukierka. A, szkoda. Czyli to nie będzie za pierwszym razem, tylko za którymś innym razem. Dobra, teraz trochę lepiej mi idzie. Teraz trochę lepiej mi wychodzi ta gra. <clears throat> Już prawie 5 bym odkrył. Gdyby nie fakt, że tam było 5, to wtedy bym tak pociągnął, a pociągnąłem inaczej. Dobra, polecimy se tak. Słodką mieszankę se robimy, proszę bardzo. Następnym razem jak będzie 5, to lepiej, żebym pociągnął. Bo wtedy będzie to słodkie coś, ten słodki cukierek. Moja słodka przysługa to oczywiście muszę się dopomnieć od tego słodkiego cukierka i tyle. 6 ruchów.
Aj, no to już dwa ruchy, to chyba nie wygramy. Nie wygramy niestety. Premium. Niestety premium nic tu nie da. Muszę niestety przerwać to. Jeszcze raz próbuję usuń całą galaretkę i zrealizuj wszystkie zamówienia. I tak dalej próbujemy, dopóki ta słodka galaretka nie zniknie stąd. 26 ruchów, to ja coś tutaj muszę zrobić. Jak będzie tu 5 tych słodkich cukierków, to od razu przesuwam. Jest. Dopomniałem się o coś takiego i mam. Tak, tasty. Tastujemy te cukierki, proszę bardzo. Rozwalamy galaretkę. Jeszcze tylko dwa mi zostały, jeszcze tylko dwa. Jeszcze tylko jedno. Tak, za trzecim razem poszło mi najlepiej i wygrałem. Do trzech razy sztuka w końcu się przebiłem przez tą słodką lukrecję galaretkową. Poziom ukończony, słodkie zwycięstwo za pasem. Trzy gwiazdki, proszę bardzo, to kontynuuj. I na dzisiaj to by było tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Candy Crush Saga i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.